arhn.eu.
Dzień dobry, ja nazywam się Dark Archon i witam was w rozpakowaniu czerwcowego Loot Crate'a. Tym razem bez przeciągania, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, zapraszam was do obejrzenia poprzednich materiałów z tego cyklu. Całą resztę zapraszam na obejrzenie zawartości pudełka w tym miesiącu. Tematem przewodnim czerwcowego Loot Crate'a jest... Zgaduję, że roboty. Jak zwykle, a raczej drugi raz z rzędu nie dostaliśmy magazynu, więc ciężko będzie stwierdzić jednolity temat tylko na podstawie zawartości, ale zgaduję, że chodzi o duże roboty Transformersy. Na samym wierzchu mamy pudełeczko z zabawką. Zerkniemy od razu do środka. Loot Crate najwyraźniej lubi się w małych figurkach. Wyskakuj. Nie mam pod ręką nożyczek, to niedobrze. Chyba stuknąłem w kamerę, ups. Ale spoko, tu jest nacięcie, łatwo się otworzy. W środku mamy... Tu. To jest jakiś Decepticon, prawda? Jazz. To nie jest Decepticon. Jazz. Jeden z zapomnianych Transformersów. Do tego stopnia, że pamiętam go tylko z kreskówki oryginalnej i nie bardzo wiem, co robił, oprócz tego, że chyba robił to muzykalnie. Ładna figurka, typowa dla Loot Crate'ów. Jakość nie odbiega od tego, co widzieliśmy w poprzednich miesiącach. Poruszają się ręce, delikatnie porusza się tułów, chociaż nie wiem po co. Aha, bo można obracać nogi. Okej. Delikatnie obraca się głowa. Jest okej. Tak długo jak nie reżyseruje go Michael Bay, to jest ok. Opaska z MLG. Zwie się to Major League Gaming? Dobrze pamiętam. Nie wiem, co to ma do robotów, ale chwila, tutaj zaraz znajdę. Dobra, dojdziemy do tego za chwilę. Koszulka z Transformersami. Okej, inspirowana jak najwyraźniej Powrotem do przyszłości. Time Traveler Marty McPrime. Okej, taka żartobliwa koszulka. Tutaj to jest podobno Optimus Prime, chociaż kolory na to nie wskazują. Ale mamy tutaj parodię oczywiście plakatu z Powrotu do przyszłości z Michaelem J. Foxem. Jeżeli dobrze pamiętam. W oryginale tam stał Michael J. Fox, spoglądał na zegarek. Co tutaj jeszcze mamy? Transformers, Hexbug. Hexbugi to są takie fajne zabawki. Nie wiedziałem, że są markowe hexbugi z Transformersów.
Hexbugi to są takie małe robociki, które po prostu łażą na baterię. Bawiliśmy się kiedyś na arhn.eu czymś bardzo podobnym. To są te najbardziej popularne, dzieciaki to uwielbiają, hexbugi. Ten jest oczywiście stylizowany na Transformersa, czy bardziej prawidłowo po polsku Transformera. Możemy go włączyć i będzie sobie łaził, póki się nie zaklinuje. No, to niech sobie tam łazi. Jak zwykle przypinka Transform June 2014 Loot Crate, więc tak się nazywa temat, transformacja. Zablokował nam się robocik. Albo muszę go stransformować, to się nie będzie chyba klinował wtedy, bo nie będzie miał jak. Mamy tu też cukierka. Bardzo kwaśnego cukierka. Pamiętam za dzieciaka, jak takie jadłem. Zjem go, to wam od razu powiem, jak smakuje. Tak wygląda w środku. Trochę się chyba zestarzał w tym opakowaniu. Dobra, zjem go i tak. O kurde, jaki kwaśny. Jest ich więcej. W innych smakach czuję się, jakbym żuł kwasek cytrynowy. Ale to był zły pomysł, co wypluję to. Z powrotem do papierka. Auć. Ech. Ale dosłownie, jakbym ssał kulkę kwasku cytrynowego. Paskudztwo. I jeszcze jeden cukierek. Nie wiem, co to ma do Transformersów, ale niech będzie. Naklejka transformerowa z logo Decepticonów. Dobrze pamiętam. Tutaj znowu naklejki z MLG. Nie pamiętam, co ten skrót znaczy. MLG. Play Video Games, Win Cash. O, macie tutaj kod, jeżeli... Wow! I poleciał kod. To wam go jednak nie pokażę. A magazyn jednak jest, tym razem na spodzie, więc faktycznie wraz z obietnicą... O, patrzcie, jak teraz fajnie chodzi. Wraz z obietnicą magazyn nam jednak dostarczono. W zeszłym miesiącu go nie było, gdyż magazyn przeszedł w formę cyfrową. Najwyraźniej ludzie się za to obrazili i magazyn powrócił. MLG, Major League Gaming, dobrze pamiętałem. To jest taka esportowa sprawa. Mało ma wspólnego z Transformersami, chyba że się mylę. Nie chce mi się tego czytać. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o Loot Crate w tym miesiącu. My mamy Jazza, postawimy go. Nie tego z Jazz Jackrabbita. Mamy naszą przypinkę.
Mamy paskę na rękę. I mamy cuksy. Gdzie ty tam idziesz? Wyłaź stamtąd. Mamy też nasze cuksy, naklejki, koszulkę. Prawdę powiedziawszy, średni w tym miesiącu ten Loot Crate. Bywały dużo lepsze, bywały też gorsze. Tragedii nie ma. Jeżeli ktoś jest dużym fanem Transformersów, na pewno będzie zadowolony. Ja jestem zadowolony przeciętnie, bo mnie to ani ziębi, ani grzeje. Więc w skali gurgowej to taki kciuk po środku, ani w górę, ani w dół. Dzięki za oglądanie tego rozpakowania. Zobaczymy się wkrótce w następnych materiałach, no i oczywiście za miesiąc w rozpakowaniu lipcowego Loot Crate'a. Miłej zabawy, do zobaczenia i miłego weekendu. A, nie idzie. Umarł.